Cześć, siema, siema. Jesteśmy właśnie w Tarragona. Byliśmy właśnie na markecie tutejszym. Zobaczycie, zjedliśmy sobie śniadanko. I tutaj Irynka kupiła takie oto czeresienki. Teraz będziemy konsumować. Idziemy teraz się przebrać i spadamy na plażę. Później pokażę wam, jakie to tutaj zabytki jeszcze za rzymskich czasów. Gdzie Rzymianie, bo tak naprawdę Tarragona to jest najstarsze miasto rzymskie w Hiszpanii. Także później pokażę zabytki, które tutaj są. Są naprawdę mega.
Witam, witam. A właśnie jedziemy, jesteśmy już w Barcelonie i jedziemy właśnie po Urala. Także zobaczymy, pojeździmy, zobaczymy, czy jest warty tych pieniędzy i na pewno jeśli jest, to zabieramy go. Jeszcze dzisiaj sobie zrobimy tripa po Barcelonie. No i jutro wyjazd już w stronę Teneryfy, także jadę sam i przede mną jakieś 1300 kilometrów do Huelvy, także do zobaczenia później. Siema, siema. No nie będziemy tutaj dzisiaj review robić żadnego i tak dalej. Aczkolwiek takie sobie tutaj jedzonko zafundowaliśmy.
Cześć, cześć. Mike z Banana Life. Jesteśmy właśnie w Barcelonie i właśnie odbieramy Urala na Ural Experience, na który Was zapraszam na Teneryfę. Będziemy wozić Was Uralem po winiarniach. Będą tury na Maskę, będą tury też na Teide, będą tury, nawet nie tury, ale wypady, jeśli chcecie, zaręczynowe, na pikniki. Także będzie się dużo działo. Zapraszamy Was. A ja już pokazuję tutaj właśnie jak wygląda sklep. Wszystkie motocykle są z sidecarami, z wózkami bocznymi. Prowadzi to ten sklep Deme i Angie. A to jest właśnie to baby, którym będę was woził. Są tu też inne motocykle Royal Enfield, też z wózkiem. Tu właśnie Deme i Angie składają je, homologują. Także jeśli chcecie zakupić w Hiszpanii, w Barcelonie, któryś z tych motocykli, no zobaczcie, ten jest rewelacja Royal Enfield. Piękny. A ten składają nowy i to jest Moto Guzzi. To jest też kosz właśnie od Urala, bardzo podobny, czy nawet ten sam. Rama jest wszystko customowana oczywiście. Także rewelacja. Tak wygląda cały ich sklep. A tak wygląda Ural, który właśnie odbieramy. Przejedziemy się jeszcze po Barcelonie dzisiaj wieczorem. Także happy days, happy banana life.
No i tak, to tu już jesteśmy. Przejechaliśmy się trochę po Barcelonie, objechaliśmy Sagradę de Familię. I tak oto się prezentuje nasze baby. Muszę uważać, bo tutaj na ulicy samochody jeżdżą. Ciężko. No i co, idziemy do restauracji coś zjeść teraz. I do zobaczenia wkrótce.